Hejka, witam Was w trzecim odcinku ze sprzątania, który może być odrobinkę dłuższy z racji tego, że właśnie te szafki są duże i jest ich dużo, ale mam nadzieję, że jakoś szybko to się uda zrobić i odcinek nie będzie trwał 40 minut. Okej, a więc tak, sprzątamy tą szafkę. Ta szafka jest z grami, więc tutaj nie ma co sprzątać. Ta też jest z grami, dobra, tutaj też nie ma co sprzątać. Idziemy dalej. Ta szafkę sprzątamy, tutaj zacenzuruję, bo są moje świadectwa. Tutaj sprzątamy oczywiście. I tutaj również sprzątamy. I to w sumie tyle z takiego sprzątania, co będę tutaj robiła w dzisiejszym odcinku. Oczywiście będzie szafka tematyczna dzisiaj, więc zapraszam. Oczywiście jest z nami również dzisiaj pan śmieciarka. Teraz te szafki właśnie powymywam. Nie będę tu już robiła przed i po, po prostu je powymywam. Zaczynamy tutaj wkładać właśnie od tej szafeczki i w tej szafeczce na razie chyba planuję tutaj włożyć elektronikę tak jak była, tylko że włożę tutaj też książki, żeby właśnie było więcej miejsca w innych szufladach, bo w tej na dole planuję zrobić szufladę tematyczną. Tutaj położę opakowanie od kamerki. Na tym położę takie właśnie dwie gry. Jak pewnie widzicie, tutaj taka jedna. To jest ta gra z tamtego odcinka, co były te karty. Nie wiem, czy pamiętacie. Jeśli jesteście zainteresowani, co to były za karty i tak dalej, no to polecam Wam obejrzeć tamten odcinek. Więc jakby, no tak to się tutaj te case teraz będę układała. Tak, spróbujmy. Okej. Dobra, to właśnie tak prezentuje się ta część z elektroniką. I teraz przechodzimy do dalszych rzeczy, które tutaj włożę. Okej, uznałam, że czas odsegregować książki od egzaminów niby gimnazjalnych, od jakichś książek ósmoklasisty, od tych licealnych, na tą książkę z siódmej klasy, więc po prostu to jest zeszyt ćwiczeń, nieważne. Więc po prostu chciałabym to odsegregować. Okej, już odłożone, lecimy dalej z kolejnymi rzeczami. Książki, które trafią do innej szafki, książki, które trafią tu, jakieś zeszyty takie bardziej do zabawy i tak dalej. Tak, świetnie to brzmi. Zeszyty do zabawy. Mam jeszcze takie karty, to ja po prostu powkładam do chemii. Teczki na inną kupkę, a zeszyty z klasy pierwszej też na inną. Pokazać włos z klasy pierwszej, bo to jest po prostu taki shit. Dobra, to jest pierwsza strona, nie?
To jest druga, trzecia strona, co nie? Zresztą sobie pisałam. To oczywiście to już jakimś mazakiem, nie wiem, czemu pisałam. Chyba mi się nie chciało. Tutaj dalej. Co nie? Sprawdzian z WOS-u. Normalnie, normalnie, co nie? To jeszcze nie było zdalnego, jeszcze nie było covida. A potem COVID. I tyle. Ten zeszyt faktycznie ma tyle kartek, tak. Wszystkie wyrwałam na zdalnym, na kartkówki z matmy. Pozdrawiam. Dobra, ten zeszyt idzie do śmietnika, bo on już się do niczego nie nadaje, naprawdę. W każdym razie, no jak widzicie. Nie, to chyba jednak z pierwszej mają rację. No, to nie jest z drugiej. No w każdym razie zobaczcie, tyle napisałam. Tyle napisałam w tym zeszycie, tak. O, spada mi. I potem już nic nie pisałam, więc jakby... Co ja tutaj mam? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Pisałam. Potem nie chciało mi się pisać, zaczęłam pisać tej chemię, tak? Powiedzcie mi, że tak. No to ja po prostu jestem geniuszem. Została tutaj jeszcze chemia. Tak, w takich zeszytach znajduję tyle kartek z chemii, z matmy, ze wszystkiego. No i w ogóle jak byłam na zdalnych w pierwszej klasie, to połowę nie pisałam i pisałam właśnie na kartkach, żeby potem ładnie przepisywać zeszyty, no bo wiecie, zdalne i tak dalej, to się chciało bardziej, co nie? I znaczy chciało się bardziej, no bardziej się chciało przepisywać niż jak chodzimy do szkoły. No bo wiecie, no bo piszesz na odwal się na lekcji, a potem jeśli się zechce, to przepiszesz. No i przez to mam tyle kartek w takich zeszytach, tak. Właśnie tak pięknie pisałam na lekcji. To jest mój poziom, to jest mój poziom. Właśnie oglądacie mój poziom pisania na lekcji na zdalnych w klasie pierwszej. Znalazłam jeszcze jakieś notatki z biologii, ale to po prostu włożę je do teczek. To na razie położę na teczkę, żeby potem powkładać. Mój zeszyt z fizyki, jestem pewna tym razem, że jest z klasy drugiej, tak mi się wydaje. No jakim cudem z klasy pierwszej? Jakby... Wiecie co? Mi się już coś myli, bo ja po prostu jakoś, nie wiem, jakoś dziwnie... Zobaczcie, klasa pierwsza. Klasa pierwsza. No jakby, wiecie co? Ja miałam tak, że po prostu musieliśmy być jakoś bardzo, bardzo, nie wiem, bardzo krótko w tej szkole. Jakoś dziwnie, dla mnie to wszystko się jedno połączyło. Te wszystkie lata. Zobaczcie, tutaj też nie jest dużo tych pisanek. Tak, tutaj jeszcze pisałam, pisałam pięknie. To było na sprawdzian, tego tak podkreśliłam. Bo musiałam to zapamiętać. No, jakiś tam warunek, piórnik, nie lubię sił, pozdrawiam, nie lubię, nienawidzę po prostu. Ja nie lubię sił, tak nie lubię sił, ale wszystko inne w fizyce jest spoko, przy czym fizyka w większości jest na siłę, więc...
Dobra, to już pamiętam, że to była geografia z klasy pierwszej, to tak kojarzę. Widzicie? No to już nie będę się tak pokazywała. Uuu, matma. No tak, pamiętam, <laughs> dostaliśmy wtedy sprawdzian od klasy chyba, no tej najlepszej z B u nas w szkole. Najlepszej z B, bo my jesteśmy trzecią najlepszą jakby w szkole, a oni są pierwsi najlepsi. No i jakby dostaliśmy od nich sprawdzian, nie? I no, <laughs> rozwiązywałam to zadanie ze sprawdzianu. Świetnie, prawda? I nikt nie umiał go rozwiązać. I ja je też nie, go też nie rozwiązałam. W sensie na sprawdzianie też go nie rozwiązałam, jakby nie umiałam w ogóle tego rozwiązać, więc pozdrawiam. Matematyka, co to w ogóle za zeszyt? Co ja w ogóle tutaj odwalałam? Nie wiesz, takie rzeczy po prostu, no co to jest w ogóle? No to ja tak śmiesznie, prawda? Śmiejemy się razem. Jeszcze taki trójkąt tutaj rysowałam. Nie wiem, naprawdę. Co ja tutaj odwalam? Ile ja tych kartek mam matematyki? Dobra, to geografia była. Geografia, matematyka. Czy ja tak ładnie w matmie pisałam? To jest jakiś po prostu dla mnie X-szok. Ja w ogóle w to nie wierzę. Dobra, to może, nie wiem, ja coś mam zepsute, bo ja w ogóle w tamtym roku to nic nie napisałam. Nie mam żadnego zeszytu, którego bym tak naprawdę napisała. Mam nadzieję, że w tym roku przyjdzie jakiś nauczyciel kosa z matmy, który będzie dużo robił i będzie mocno jakby cisnął, żebym ja musiała coś robić, bo ja nic nie będę robiła, jak mnie nikt nie zmotywuje. Tak naprawdę. Niestety nienawidzę tego. Z niektórych przedmiotów będę robiła, a z niektórych nie wiem, przez matmę nic nie będę robiła, będę leżała i będę tak, wiecie, na lekcji. A, to jest D, i będę gadała z koleżanką i siedziała i patrzyła się w sufit i robiła inne lekcje, typu o, nie zrobiłam WOS-u, o, zrobię WOS, w sensie już nie będę miała WOS-u. No tak. No cóż, kolejny zeszyt z matmy z pierwszej BP3 i zobaczcie, no tutaj to jeszcze pisałam na pewno. No, jest jaki ładnie pisałam. Aha, to już mój poziom widać od razu. O, no tutaj, to już było chyba zdalne, tak. No jak było zdalne, zobaczcie, ja na zdalnym się bardzo pogorszyłam, jeśli chodzi o pisanie w zeszytach od matmy. Mega się pogorszyłam, naprawdę. Ja w ogóle po prostu tak miałam gdzieś matmę na zdalnych, że to po prostu był jakiś hit. No tak muszę sobie zacznę. Tutaj coś zaczęłam pisać. Jakieś, nie wiadomo, jakieś chińskie, ruskie. No zobaczcie, co to jest za zeszyt w ogóle. Jakby... Dobra, ja nie komentuję tego zeszytu. Ja tego już nie będę komentować. Wy już widzicie, co to jest za zeszyt. Tak właśnie prowadzę matmę. Na zdalnych. Pozdrawiam. Dobra. Dostałam z tego bardzo dobre, tak się pochwalę. To jest z drugiej klasy i to są wektory. I to była taka easy kartkówka, jakby w ogóle ten gość walił takie proste kartkówki, serio, jakby tak podstawowe. W sensie, jak ja miałam matmę w szkole wcześniej, to było, w sensie potrafili walić takie trudne rzeczy, w sensie naprawdę wysokim poziomem, a co to po prostu z tym gościem, to po prostu Rozwój do tyłu. To jest moja kartkówka z polskiego. Ogólnie ja tutaj tylko tak jakby sama pisałam, bo to wysyłaliśmy na zdalnym. Pani nam mówiła, dyktowała pytania, a potem po prostu pisaliśmy to na kartce i mieliśmy szybko wysłać odpowiedź. No, ja, widzicie, troszeczkę się rozpisałam, Bo ja generalnie, w sensie polski mi łatwo zapamiętać, bo ta pani tak opowiada, mówi, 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 ja to zapisuję i są dla mnie takie rzeczy, których bym się nie domyśliła, <laughs> więc zapamiętuję to po prostu automatycznie, to jest dla mnie tak dziwne, że to zapamiętuję, więc w sensie nie jest dla mnie dziwne to, że to zapamiętuję, po prostu dziwne jest to, że dla mnie te informacje są tak dziwne, że przez to, że są tak dziwne, to zapamiętuję. O to mi chodziło, jakby co. No, więc takie tutaj piękne rzeczy napisałam w tej kartkówce. A pisałam tak bardzo brzydko, bo trzeba było mega szybko pisać i jakby bałam się, że nie zdążę. Następnie tutaj mamy odmianę być z niemieckiego i w ogóle jak to był sprawdzian z niemieckiego i się przygotowałam na sprawdzian, to nawet chyba sobie napisałam taką ściągę na sprawdzian. Widzicie? To nie był sprawdzian w szkole, spokojnie, to był sprawdzian na zdalnych. Dobra, tu matma to trzeba wywalić, zobaczcie, jakie piękne, tak pięknie <laughs> piszę na lekcji. Tak, to ja nie wiem, powinnam dostać Nobla za to. Piękne obrazki, to jest moja funkcja. Tutaj jak już się bardziej staram, zobaczcie, nie mogłam ogarnąć tego, w sensie ciężko mi było to ogarnąć, bo jak ja mam za dużo takiego zamieszania, to ja się w tym nie łapię, już mi się wszystko miesza, w sensie nie chodzi o to, że nie wiem, tylko po prostu mam takie coś, że już zapominam, co było przed sekundą, co robiłam i co chwilę się rozpraszam, zapominam, zapominam, zapominam i robię burdel i w ogóle nie umiem się tak skupić, w ogóle nie umiem się skupić. Ja mam taki problem, że właśnie przez to potem nie mogę dobrze narysować, jak mam takie przesunięcia, to jest dla mnie mega ciężkie, bo ja wiem, jak to zrobić, ja umiem to zrobić, ale nigdy się na wystarczająco nie skupię, żeby to zrobić dobrze. O, moje kompendium gramatyczne. Pani od angielskiego była bardzo szczęśliwa, bo nigdy go nie nosiłam, bo miałam wrażenie, że je zgubiłam, a go nie zgubiłam. No to jest ciekawe. O, mój malutki słowniczek na sprawdzian z polskiego. Pani nam to wszystko zrobiła, tylko mieliśmy sobie to wydrukować. Ogólnie to nie było takie trudne, ale spoko, jakby dało się tego nauczyć. Dałam radę, jakby było trudne, ale dałam radę. Ale jakaś tata do wyrzucenia. Podejrzewam, że do klasy pierwszej. Do klasy pierwszej i z matematyki. Dobrze pamiętam. Czy to był... Tak, to był pierwszy <laughs> zeszyt. Tak, i to była pierwsza lekcja i jedyna lekcja, w której przepisywałam z tablicy. Tak, pięknie, widzicie, bo siedziałam jeszcze z taką pracowitą koleżanką. I tak pięknie się starałam, prawda? Starałam się. Nikt mi tego nie powie, że nie.
Tutaj pięknie, pięknie, pięknie. Czym dalej, tym las. Bo potem chciałam już z taką inną koleżanką, już moją bardziej ulubioną. Tamta koleżanka była zbyt ekstrawertyczna dla mnie i przerażała mnie w tym. Dlatego też ciężko, dlatego też wolę tą koleżankę aktualnie. <laughs> To dziwnie brzmi, to okropnie brzmi wręcz. To nie jest tak, że kogoś nie lubię, czy coś, po prostu łatwiej mi się spędza z nią czas, dlatego jest przyjemniej mi. No i widzicie, z tą koleżanką <laughs> już ja tak zawsze piszę. Jak nie mam czegoś takiego, że muszę się postarać, bo ktoś ma jakiś ten, to wtedy tak właśnie piszę. A co tam, logarytm, srarytm i tak dalej. W ogóle ja się kiedyś uczyłam matmy, jak jeździłam pociągiem. Tak, siedziałam w pociągu i takie, bo ja się nie uczyłam, <laughs> ja w ogóle nie uczyłam się na lekcji, potem tak szłam do pociągu i o, nauczę się w pociągu.
Posegregowane, teraz czas na wkładanie. Chociaż na przykład to rozważam jeszcze w tej brudnej innej szafce, którą będę sprzątała w następnym odcinku, więc możliwe, że to zostawię i to w następnym odcinku ułożę. Zastanawiam się jeszcze nad tym, zobaczymy, jak to będzie.
Tutaj to chyba ułożę i tak chyba wygląda gotowa szafka. Tu chyba na razie będzie tak to wyglądało. W tej szafce szykuję miejsce na rzeczy z tamtej szafki, którą będziemy sprzątać w następnym odcinku. Jeszcze zobaczymy, jak to wszystko przekładam, pewnie się okaże jeszcze dużo rzeczy. A tu chciałabym zrobić szafkę tematyczną. Na razie tylko tyle będzie jeszcze w tej szafce tematycznej, ona będzie świąteczna, ale co z tego, najważniejsze, że jest właśnie taka szafka tematyczna i mam coś tutaj takiego właśnie świątecznego też. Takie rzeczy będę miała tutaj po prostu złożę, żebym miała na święta po prostu. <laughs> No, to jest szafka tematyczna. Tak ona właśnie się będzie prezentować. Okej, a więc to już tyle ze sprzątania szafek. Zapraszam do następnego odcinka, no i cześć!